Miejscówka nad takim wiejskim stawem. Bardzo dużo stoliczków, pomościki. No, takie miejsce pod wędkarzy. Tu są toalety czynne i taka jakby świetlica, tablica ogłoszeń. No jest napisane, żeby kamperami nie zjeżdżać nad staw. Także no, biwakowanie tutaj powyżej na parkingu, ale parking całkiem sympatyczny. No są stoliczki też tutaj przy parkingu. Są kosze na śmieci. Dojazd asfalcikiem. No miejsce super. Tutaj sąsiad już odjeżdża, także zostaniemy chyba sami. Albo i nie, bo ktoś dojedzie. No i tak to wygląda. Miejscóweczka jak dla nas idealna.